Po pierwsze, chciałem powiedzieć, że nazywam się Łukasz Kurowski. Przyjechałem tutaj na okoliczne zawody koło Lublina, żeby sobie pojeździć w słonecznej pogodzie. Chociaż słońce dzisiaj nas zaskoczyło i piecze konkretnie, ale generalnie jest alright. Ciekawe, czy będzie polane na nasz wyścig, ale myślę, że chyba nie, bo już wszystkie pobliskie zbiorniki zostały wyczerpane.
Jesteśmy w Bychawie i tutaj chcemy być jeszcze wielokrotnie, bo tutaj nas przyjmują jak sportowców prawdziwych, a są takie miejsca, skąd nas przeganiają. Dzisiaj pół Bychawy przyszło, może ćwierć Bychawy przyszło obejrzeć zawody.
Mi się bardzo podoba, szczególnie, że z Warszawy tutaj przyjeżdżamy. Tak naprawdę, bo nie mamy gdzie jeździć na treningach. U nas się nic nie dzieje, a tutaj co zawody, to nowy tor, rewelacja.
Ja nie jeżdżę, na początku sezonu doznałem kontuzji, uszkodziłem kręgosłup, żeby nie użyć ostrzejszych słów. No i czekam, myślę, że za 2 tygodnie zacznę treningi i za 3 miesiące już wystartuję w OML-u na pewno. Na pewno się u Was pokażę, bo impreza jest przednia. Pozdrawiam OML.
Ćwiczysz trochę? Będziesz startował w zawodach?
Tak.
Tatuś cię trenuje?
Tak.
Zawody są przednie, impreza jest taka. Szkoda, że dzieci nie wziąłem i żony. Pewnie razem byśmy miło weekend spędzili. Wzięlibyśmy grilla, przygrillowali, coś wiesz.
Fajnie, fajnie, fajnie. No nie jeździłam jeszcze tutaj. No wczoraj jeździłam, tak, na treningu. Fajnie jest, fajnie. No niektóre hopki trochę zdradliwe, ale trzeba przejechać bez skakania, bez wspinania się. Jest w porządku.
Jestem z powrotem na swoim stanowisku pracy po krótkiej przerwie. Będę pilnował, żeby wszyscy dojechali na czas i zajęli właściwe miejsce.
Wyścig wspaniały, niczym ranga mistrzostw świata. Naprawdę Kurczak z Darkiem powalczyli, jakby walczyli o życie.
Jestem zaskoczony, bo ta impreza jest lepsza niż Mistrzostwa Polski. Myślę, że jak tak dalej będziecie robić, to bardzo chętnie będę przyjeżdżał, będę korzystał z tego. Oby tak dalej, gratulacje. Moje szczere gratulacje. Przede wszystkim wspaniała impreza, piękna pogoda, dużo kibiców, a chyba robimy dla kibiców te imprezy i o to chodzi.
Kocham moją córcię Olę i szkoda, że nie chciała wystartować w dzisiejszych zawodach, ale mam nadzieję, że się poprawi. Ostro trenowała tutaj przed tym wszystkim, co się tutaj działo. Nie wiem, dlaczego ją podkusiło, że nie chciała się jechać.
Nie będę z nim wywiadu przeprowadzać. Ale kibicowałeś mamusi?
Mówiłem, mama, wygraj.
I udało się?
Mama mówiła, żeby zrobiłem żółwika.
Jechałam sobie jak ciota, bo inni daleko były przede mną, daleko były za mną, to sobie tak jechałam powolutku. Przylansowałam się do kamery parę razy. W porządku, trzecia dojechałam.
Prosto z Hollywood dla was Olga Dąbrowska.
Ola, tutaj twój zawodnik startuje, denerwujesz się na pewno.
Mój zawodnik? No denerwuję się, bo beznadziejnie jeździ.
Stres?
Zmęczenie.
Jechałeś w klasie Open D.
Open D.
Udało się zdobyć medal.
Pierwszy motocrossowy mój wyścig. Początki 13 numer, były śmiechy na pierwszym starcie, bo motocykl mi odpalił i 40 sekund go próbowałem odpalić już po wystartowaniu. No teraz na szczęście się udało. No, na pierwszy na zakręcie nie byłem, ale później sukcesywnie nadrabiałem. Jestem bardzo zadowolony, bez kontuzji.
Mieliśmy tutaj poszkodowanych. Była i złamana ręka, był i połamany obojczyk, ale jakoś wszystko dobrze.
Powiedz nam, jak sobie zepsułeś nogę.
Mogę telefon do przyjaciela? Weź mi powiedz. Nie no, wywróciłem się na zakręcie, nie zdążyłem nogi zabrać. No i się złamała. Pokazać prześwietlenie?
Zrobiłam sobie krzywdę w kostkę.
Właśnie idę do karetki, bo mnie coś noga boli. Miałam rok temu w gipsie właśnie ją i teraz coś znowu się odzywa. Bo niestety skoczyłam <laughs> tamtą dużą hopę i źle wylądowałam.
Stało się tak, że po prostu jak amator poszłam na niedolota. No i stało się tak, że <laughs> wyglądam jak wyglądam. Ale za miesiąc wrócę i złoję wam dupy, drogie koleżanki.